Hmm. No tak. Wiecie Państwo, świeci słońce, a ja mówiłem, że jestem uczulony, to znaczy wzruszam się zaraz, więc proszę się nie gniewać, jeśli na chwilę założę te okulary. A tak w ogóle to wszystkich witam bardzo serdecznie na kolejnym Ambasadorze Zaświatów. Cieszę się, że Państwo są z nami. Proszę lajka, suba i udostępniajmy. trzydzieści tysięcy subskrybentów to chyba coś mówi, więc jak każdy gdzieś tam coś zrobi, no to będzie w nas moc. Proszę Państwa, dzisiaj taki tytuł, taki temat właściwie: odpowiedzialność przed Panem Bogiem. Tak, odpowiedzialność przed Panem Bogiem. Co to oznacza odpowiedzialność przed Panem Bogiem? Hmm. Brawo, Pani już pomyślała, ja to wiem. Odpowiedzialność przed Bogiem to jest jakby wykonanie zadania, z którym tu przyszliśmy. Wykonanie czegoś, co mamy zrobić, bo jesteśmy odpowiedzialni za ziemię, za planetę, za ludzi, za siebie, ale i odpowiedzialni przed Panem Bogiem za to, co mamy zrobić. Wiecie Państwo, bardzo często ktoś do mnie przychodzi i pyta się, proszę Pana, jaki jest cel mojego życia? No ja mu tego nie odpowiem. Albo przychodzi pani w sile wieku, w takim naprawdę dobrym, już ładnym wieku i, i mówi do mnie, ojej, to słoneczko, i mówi do mnie, proszę pana, po co ja się w ogóle urodziłam, bo ja nie wiem, co mam robić w życiu. Wiecie Państwo, wtedy ręce opadają, bo człowiek nie wie, co ma odpowiedzieć kobiecie, która ma powiedzmy już pięćdziesiąt parę lat, sześćdziesiąt i na nowo budować życie, na nowo mówić, co ma robić, co ma działać. Powinna być odpowiedzialna za swoje życie, ale odpowiedzialna przed Panem Bogiem. Ja mówię do niej, po pierwsze trzeba być odpowiedzialnym przed Panem Bogiem. A dlaczego zaraz tu Boga ruszać? Ja nie wiem, co ja mam robić, a Pan o Bogu mówi.
No to odpowiedzialny być przed samym sobą. Ale jak? I tu się zaczynają schody. Odpowiedzialność przed Panem Bogiem. Bądźmy odpowiedzialni przed samym sobą, bądźmy odpowiedzialni, bądźmy, albo inaczej może nazwijmy, bierzmy odpowiedzialność za to, co robimy, za to, co mówimy. Państwo słyszą, odpowiedzialność za to, co robimy, ale może bardziej, a może właśnie bardziej za to, co mówimy. Dzisiaj większość ludzi nie bierze odpowiedzialności za to, co mówi. Państwo słyszą te różne rzeczy w telewizji, w radio. Mówią, co chcą. Obrażają się nawzajem, prawda? No przecież kiedy Państwo popatrzą na przykład na różne jakieś tam mm, występy, tak zwany stand-uper, ja nie wiem, co to jest. To znaczy ja wiem, co to jest, tylko dlaczego ta nazwa. I on wychodzi i proszę Państwa, wiecie, ludzi bawi dzisiaj wszystko i nic. A on klepie głupoty, nie bierze za to odpowiedzialności, a ludzie są rozbawieni. A na czym to polega jeszcze? Że wali tam wulgaryzmami, tak? Przepraszam, że ja przez chwilę będę takim stand-uperem. Myślę, że nie obrazicie się Państwo, jeśli użyję trochę niecenzuralnych słów. Mogę użyć? Mogę, jesteśmy dorośli. Poza tym, skoro inni mogą, to dlaczego ja nie mogę? No i wiecie, jak to wygląda? I jest tak. Przyjechałem na rowerze pod supermarket, postawiłem go, kurwa, ja patrzę, a tutaj nie ma gdzie go zamontować. O ja pierdolę, rozglądam się dookoła, idzie ochroniarz, wołam go. Proszę pana, jak to zamontować? A ten kurwa mówi mi, że ja źle stanąłem. O, i to ma być ciekawe, i to ma być rewelacyjne. I jest na przykład sześćdziesiąt tysięcy wejść. Wiecie Państwo, odpowiedzialność za te słowa to nie musimy brać, bo są to durne słowa. Ale my właśnie żyjemy w takim świecie. Nie bierzemy odpowiedzialności za to, co mówimy i o jakości zapomnieliśmy mówienia. A Pan Bóg patrzy i mówi, tak ładnie moglibyście mówić. Tylko czy kogoś by to rozbawiło? Wiecie Państwo, przyjechałem do sklepu na rowerze. Patrzę, a nie ma gdzie go postawić. Jestem zdziwiony. Ale patrzę, idzie ochroniarz. Przepraszam, czy pan wie, gdzie rower przystawić? Nie, tu się roweru nie zostawia. No kogo to wzruszyło? No ale jak podkręcimy i prawda, i on taki jeszcze ruszający się i mówi, kurwa wiecie, no ale no jebnąłbym go, no i tak chodzi. Pusty świat. A wszyscy biją brawo. I na przykład jest kamera pokazana na publisie tak zwaną. Brawo publisia. Wszyscy ha, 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 <laughs> Ale z czego? O co chodzi? Po pierwsze, nie bierzemy odpowiedzialności za to, co robimy, za to, co mówimy, a co dopiero odpowiedzialność przed Panem Bogiem. Jest dziesięć przykazań. I Pan Bóg je nam dał i wszystko. I chwacit. I po co więcej? Po co jakieś dwunasty, trzynasty, czternasty? Nie, jest dziesięć. Bardzo prostych, bardzo logicznych. I przez te przykazania mamy być odpowiedzialni wobec Boga. Odpowiedzialność wobec Boga. Czy Państwo rozumieją słowo jestem odpowiedzialny za swoje dziecko, odpowiedzialny za to, co napisałem, odpowiedzialny za to, co powiedziałem? O ile jeszcze za dziecko odpowiedzialność rozumiem, żeby tatuś nie się zbijany i by Marysiu, dzisiaj w przedszkolu to będzie sama się bawiła. No wiadomo, tak? Jestem odpowiedzialny. Ale już jak zacznę rzucać na jego nać i tak dalej, do innych mieć pretensje, to już nie muszę być odpowiedzialny. I Pan Bóg z góry patrzy i mówi, co za dom wariatów. Ale, za chwilę o tym powiem, niektórzy powiedzą, ale nie ma Pana Boga. Wiecie, proszę Państwa, że tak ładnie powiem, to co mówię jest ekumeniczne, jest ponadwyznaniowe, tak? Bo ktoś powie, o katol jakiś. O, gdzie ten katol? Jest to ponadwyznaniowe, ekumeniczne. Widzicie Państwo, idziemy drogą. Jedna droga idzie tu, druga droga idzie tu, człowiek wstaje i mówi, o cholera, no i jak pójść? Sięga do G P S-u, ale czego szuka? A może tak rzucić i powiedzieć, ach, pójdę sobie dzisiaj tą drogą. Nie, to może jednak pójdę tą drogą. Odpowiedzialność za naszą drogę, odpowiedzialność za nasze życie przed Panem Bogiem. Szanowni Państwo, dziesięć przykazań. Ja kiedyś zrobiłem taki bardzo ładny odcinek i o każdym przykazaniu coś tam powiedziałem, ale tak więc nie będę dzisiaj tutaj wyciągał, ale mniej więcej. Nie kradnij, nie zabijaj, nie cudzołóż, Dzień Święty święć, nie wypowiadaj Pana Boga nadaremno, jak to wielu ludzi. Jezus Maria, dwuje masz z matematyki. Po co to Jezus Maria? Tak, Boże, to już nie pojedziemy do ciotki. Ale po co to Boże, tak? Bardzo często uwyżamy przerywnika i, ta, i staje się to takie, wiecie Państwo, staje się to takie trywialne, jak ten stand-uper, który mówił, bo ja na przykład słyszałem takiego stand-upera, ten nie klnął. Będę teraz znowu jakby <laughs> jak tamten, bo ta sama historia. Podjeżdżam pod sklep. Jezus Maria, tu nie ma gdzie zaparkować roweru. Odwracam się, idzie ochroniarz, wołam go. A on, Matko Boża, on mówi do mnie, że on nie wie gdzie. Boże kochany, gdzie ja się znalazłem? Idę dalej. O Chryste, przecież ja rower mi ukradną. Ludzie, to też jest chore i głupie, to tak się nie da.
Po co te przerywniki, po co to wszystko? No więc kiedy jesteśmy na tej drodze, znamy te dziesięć przykazań, wiemy, że nie robimy tego, tamtego. To jest odpowiedzialność przed Panem Bogiem. Ale bądźmy odpowiedzialni też przed samym sobą. Kiedy staniesz przed lusterkiem, o lusterkiem, o tu lusterko mam. Boże kochany, nie? Powiedziałbym tak jak, Boże kochany, to ja? No dobra, ja. Stoisz przed lusterkiem i mówisz, jestem z siebie zadowolony, dumny, fajnie zrobiłem. Kiedy rano człowiek wstaje, idzie do łazienki i robi tu nasze golenie albo coś tam, to patrzy z dumą na siebie. O, no tak. Nie jako narcyzm, <laughs> tylko dumny, bo jest odpowiedzialny za siebie, za innych i za to, co robi. Ale możesz nawalić wszędzie. Możesz przewalić pewne rzeczy. Może ci przyjść dziesięć sądu różnych pism jakichś z powodu czegoś tam. Tu, przed Panem Bogiem, jeżeli będziesz w porządku, to reszta jest po prostu trywialna, nieważna, niewarta. Odpowiedzialność przed Panem Bogiem. Bądź odpowiedzialny przed Panem Bogiem. Złóż Mu każdego dnia relację. Znaczy On wie, co zrobiłeś i tak. <laughs> No przecież, nie? <laughs> Ale złóż Mu relację i powiedz, Panie Boże, dzisiaj było to, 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 to. Jestem odpowiedzialny. Chcę, żeby było dobrze. Ale jak powiedziałem, ktoś mówi, nie ma Pana Boga. No i co teraz? Skoro nie ma Pana Boga, to przed kim być odpowiedzialny? A jak nie ma Pana Boga, to kto jest? To co jest dalej, tak? Tu można by mówić, czy Pan Bóg istnieje, czy nie. Ale gdyby nie było Pana Boga, byłby chaos. A może tego chaosu chcą niektórzy, którzy właśnie mówią, że nie ma Pana Boga. Gdyby był Pan Bóg, nie byłoby tyle nieszczęść, tyle złych sytuacji. Jak ja mogę być odpowiedzialny przed Panem Bogiem i Jemu mówić tak, jak tu przed chwilą widziałem, jak pierdyknął samochód i zabił dziecko. No jaka to odpowiedzialność? Albo na przykład, a Holokaust. No, byłem ostatnio w Oświęcimiu, ktoś mówi, Boże kochany, wychodząc z Oświęcimia przekonałem się, Bóg nie istnieje. Nie ma Boga. No to przed kim być odpowiedzialny? No ale, szanowni Państwo, ja kiedyś mówiłem taką historię. Bóg jest jak nasz ojciec. I co mówi ojciec do dzieci? Jak to było? Uczył Wirgiliusz dzieci swoich, a miał ich i tak dalej, nie? Hmm. Albo uczył e, Jan Jasia, oboje byli głupi i rola się potem odwróciła. Jan zgłupiał, Jasio się zaczął od nowa uczyć, ale nieważne. Mówi różne rzeczy. Tego nie rób, daje przykazania, et cetera i tak dalej. A więc nie zabijaj. Skoro nie zabijaj, no to nie ma Oświęcimia, tak? No to nie ma Holokaustu, to nie ma wojny na Ukrainie, no i wielu innych rzeczach. A jednak zabijaj. Więc dlaczego mówimy, że nie ma Pana Boga? A myśmy pogwałcili wszelkie prawa.
I to oznacza, że nie ma Pana Boga? No jeżeli dziecko na przystanku tłucze, wszystko rozbija. O, ostatnio, proszę Państwa, czytałem w internecie, że dzieci zdemolowały pociąg. Potłukły szyby, wszystko. Rodzice mają sumy takie do zapłacenia, że pójdą z torbami na dziady. I kto by teraz powiedział, to ci, to te dzieci nie mają rodziców. A ktoś się zapyta, a dlaczego nie mają? No przecież jakby miały rodziców, to by wiedziały, że się tego nie robi. Nie mają rodziców, rodzice powiedzieli, że się tego nie robi, ale dzieci się podobno naćpały, nawaliły i rozwaliły pół pociągu. I teraz obwinimy rodziców? W jakimś sensie tak. Ale czy powiemy, że ich nie ma? Ależ są. Odpowiedzialny przed Panem Bogiem. Odpowiedzialność. Czy rozumiemy słowo odpowiedzialność? No, rozumiemy. Jesteśmy wyedukowani. Ale to słowo w ostatnich czasach, latach zostało, powiem tak dosadnie, sprostytuowane. Noś maskę, musi być odpowiedzialny. W tej takiej pandemii, która, wiecie, co to się działo, tak? Noś maskę, bądź odpowiedzialny, zaszczep się, bądź odpowiedzialny, nie wychodź z domu, bądź odpowiedzialny, rób to, bądź odpowiedzialny. Ta odpowiedzialność zabiła nas, zabijała nas, bo wmawiano nam, że bycie odpowiedzialnym to bycie posłusznym. A to nie jest tak. Odpowiedzialny nie oznacza bycie posłusznym, tak? A bardzo często słyszałem, bądź odpowiedzialny za siebie, za kraj, noś maskę. Co znaczy odpowiedzialność? Tak? Czy, czy na tym to polega? Bądź rozsądny. To jest dobre słowo. Bądź rozsądny, wybierz dobrze i noś maskę. I tu mam wybór, proszę Państwa. Słyszycie Państwo? Bądź rozsądny, dokonaj wyboru, noś maskę. No, czyli znaczy, że mam prawo się zastanowić, być rozsądny, będę chciał to noszę, będę chciał nie noszę, a nie. Bądź odpowiedzialny, jakie nieodpowiedzialność i tak dalej. Żeśmy z tego słowa zrobili po prostu miazgę. I teraz tak. Bądź odpowiedzialny za życie, noś maskę, ale już odpowiedzialny za śmieci nie musisz być. Proszę bardzo. Proszę bardzo. Tak wygląda w lesie. O, widzicie Państwo? Proszę. Proszę. Czyli co? Czyli oczywiście być może, o proszę, jakby to było ładnie, można by tu kogoś namierzyć. Powrotny, Joryben, sierpień, proszę, można by kogoś nawet namierzyć. Być może ten, co to zrobił, o, wrzucił jakieś te wszystkie gumy, był bardzo odpowiedzialny, bo się zaszczepił i nosił maskę. Więc był odpowiedzialny. Tylko tu mu jakoś nie wyszło. Więc wiecie Państwo, rozsądny, myślący, a odpowiedzialny. Ale odpowiedzialność nie oznacza, że, ma, że masz być zmanipulowany i do czegoś przymuszony. Bo to nie jest wtedy odpowiedzialność, bo jak ci jakiś rządzący mówi, Bądźcie odpowiedzialni i wybierzcie mnie. Bzdura. Panie, weź pan koło i walnij się pan w czoło. Bądź pan rozsądny i pomyśl, czy mnie należałoby wybrać. O, wtedy tak, zastanowię się. A więc odpowiedzialny przed Panem Bogiem, a nie przed ludzką głupotą i nieodpowiedzialny dlatego, bo odpowiedzialny. Bo jeżeli czegoś nie zrobisz, to znaczy, że o coś nie dbasz. Nie dbasz, bo myślisz. Odpowiedzialność to jest myślenie. Kiedyś na domu wariatów był taki napis: głupota nie zwalnia od myślenia. A więc bądźmy odpowiedzialni, bądźmy normalni. Odpowiedzialni to znaczy świadomi, ale nie przymuszeni. Bądźmy odpowiedzialni, bądźmy stanowczy, ale wobec Boga i przed Nim miejmy bojaźliwość, Jego się bójmy, ale nie bądźmy przez Niego też steroryzowani, czy też sami się jakby nie steroryzujmy, bo przecież nie o to chodzi, prawda? A więc to chciałem Państwu powiedzieć i myślę, że to jest piękne, wspaniałe i myślę, że zrozumieliśmy to wszystko, co tu powiedziałem. Odpowiedzialność to świadomość. Przed Bogiem, przed samym sobą, przed ludźmi, ale nie przymuszenie i nie zniewolenie. Dziękuję Państwu za wszystko, co tutaj zrobiliśmy. Myślę, że podobało się to. Do moich subskrybentów nacierajcie, nacierajcie, abym mógł dalej to robić. Do następnego usłyszenia. Dziękuję i pozdrawiam.